Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj mój zapomniany haul ciuchowy z C&A. Słuchajcie, ja te zakupy zrobiłam jeszcze na samym początku chyba marca, jeszcze zanim w ogóle cała sytuacja po prostu tak wybuchła, jak wybuchła i kompletnie zapomniałam. Kiedy ten haul przyszedł, jakoś odłożyłam go na bok, zajęłam się innymi rzeczami i kompletnie zapomniałam o tych ciuchach. I dopiero niedawno jedna z Was mi przypomniała na Instagramie, że kiedyś wspominałam na Instagramie, że będę chciała nagrać haul ciuchowy z C&A i co się z tym stało. I wtedy sobie przypomniałam faktycznie, ja wtedy w ogóle go nie nagrałam, jak mówiłam, ale faktycznie, że ja mam te ciuchy. Tak więc dzisiaj mój zapomniany haul z C&A, głównie bluzki. Powiem Wam tak, mam dwie bluzki wzorzyste, natomiast mam też kilka bluzek, które są jednokolorowe. Po ostatnim haulu z C&A, gdzie miałam głównie wzorzyste bluzki, pisałyście mi, czemu ja nie biorę na przykład jednokolorowych bluzek. No głównie nie biorę dlatego, że nie podobają mi się. W sensie nie wszystkie bluzki jednokolorowe mi się podobają. Najczęściej jest tak, że albo źle leżą, albo coś się dzieje. Natomiast jeżeli bluzka ma ładny kolor, który dobrze na mnie wygląda i która dobrze leży, to ja jak najbardziej jestem za jednokolorowymi bluzkami i dzisiaj Wam pokażę właśnie trzy takie bluzki, chociaż jedna to jest sportowa, ale ujdzie za normalną. Natomiast zacznę od dwóch takich właśnie wzorzystych. To jest jedna z takich wzorzystych bluzeczek, bardzo podobna do tych, które miałam w tamtym haulu właśnie z takim kolorem a la terrakota, tylko że tutaj mamy kolor granatowy. Ona trochę wygląda jakby blakła, jakby taka, wiecie, była przeprana, bo ten wzór, tak, jakby ten kolor taki jakby pod spodem, pod tym całym wzorem jest taki właśnie lekko poszarzały, coś takiego. Natomiast mimo wszystko ona mi się bardzo podoba, dlatego że właśnie jest nietuzinkowa, nie jest to białe, jest takie właśnie ciekawe, natomiast plecy ma po prostu całe granatowe, tak więc zdecydowanie jest to taki właśnie mój, powiedzmy, że codzienny t-shirt, codzienna bluzka. Bluzkę w ogóle nie powiedziałam, bluzkę mam w rozmiarze XL, nie pamiętam, ile ona kosztowała, postaram się sprawdzić i podlinkować Wam te rzeczy na dole, bo tak jak mówię, po prostu zapomniałam o tym haulu. Natomiast te bluzki, one były gdzieś w granicach chyba 50 zł, mniej więcej, ale oczywiście wszystkie te informacje będziecie miały tutaj, jak i skład. Natomiast widziałam, że składy, jeśli chodzi o C&A, bardzo się poprawiły i właśnie w dużej mierze można tam znaleźć właśnie bluzeczki, t-shirty, głównie z bawełną, wiskozą, ewentualnie z jakimiś takimi mieszankami. Tak więc to jest pierwsza bluzeczka i zaraz już nakładam jeszcze jedną taką kolorową. Tak jak widzicie, ma troszeczkę inny fason, chociaż dalej jest to taki trochę jakby wyblakły kolor. Natomiast tutaj na górze jest taka jakby w gumeczkę, chociaż to nie jest taka gumka, że możemy tutaj hiszpankę robić. Aha, też ją mam w rozmiarze XL i tutaj mamy wiskozę, ale z domieszką elastanów. Tamtej akurat była sama wiskoza. Natomiast, no nie, trochę czuć tutaj ten elastan. I ona jest właśnie nieco dłuższa i też jakby ten wzór jest po prostu po całości na całej bluzce i ma trochę dłuższe rękawki. One są takie, tamta miała takie rękawki na zasadzie spadające z ramion i kończące się tuż za ramionami. Ta ma po prostu normalny, krótki rękawek. No i tutaj ten dekolt taki W zasadzie on się nie rzuca w oczy, prawda, że on jest tutaj taki marszczony, tego za bardzo nie widać. Natomiast widać, że on się po prostu układa tutaj w łódeczkę. Co prawda ja osobiście lubię dekolty, które są, wiecie, w szpic, które tutaj jakby wydłużają szyję. Po pierwsze jestem niska, więc takie wydłużanie szyi jest jak najbardziej jakby dla mnie korzystne i też wydłuża to moją sylwetkę, więc jak jestem niska, jestem szeroka, no to takie wydłużanie to już jest w ogóle in plus. To ten dekolt nie jest super korzystny dla mojej sylwetki, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale z kolei bluzeczka bardzo mi się podoba, ma bardzo przyjemny materiał, jest taka, jakby to powiedzieć, ona jest taka grubsza, to nie jest taka cieniutka wiskoza, wiecie, delikatna bluzeczka, ona jest taka grubsza, jakbym się nie znała, znaczy nie znam się na <laughs> materiałach, więc jakbym ją dostała do ręki, zanim bym wiedziała, że tutaj jest tylko wiskoza, to mogłabym pomyśleć, że tutaj mamy jakąś domieszkę bawełny albo może nawet lnu, bo ona jest taka właśnie jakby sztywna, taka grubsza, sztywna troszeczkę, trochę inna niż na przykład takie bluzki wiskozowe, które są bardzo miękkie. Nie wiem, jak tam wytłumaczyć. Trochę różnica pomiędzy na przykład, nie wiem, jak są kartki, prawda, do drukarki, mamy te standardowe kartki o jakiejś tam gramaturze i mamy coraz większe te gramatury. To tutaj mam wrażenie, że jest tak jakby podobnie, że tutaj jest taka wyższa gramatura materiału, co jest dziwne, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, tak, że jak to mniej więcej wygląda. Staram się to jakoś tak najsensowniej wytłumaczyć, bo w obecnej sytuacji nie pozostaje nam nic innego jak zakupy online, więc im łatwiej, jakby bardziej Wam wytłumaczę, jak pokrętnie by to nie było, ale może jest ktoś, kto nadaje na podobnych falach jak ja i tą moją pokrętną logikę zrozumie. I im jakby dokładniej Wam te ciuchy pokażę, to może Wam też po prostu będzie łatwiej coś takiego zamówić i nie będzie na przykład, nie wiem, straconego czasu, bo zwrot zawsze można zrobić, ale straconego czasu, po prostu zamrożonej gotówki, kiedy wiadomo, że w obecnych czasach jakby mrożenie sobie gotówki nie jest zawsze dobre i czasami nie możemy sobie na to pozwolić, tak więc mam nadzieję, że tą moją pokrętną logikę zrozumiałyście. A widzicie, pod tą sportową bluzką, o której Wam mówiłam, że właśnie jest jednokolorowa, ale sportowa, ale ujdzie za normalną, schowała mi się jedna, która jest sportowa i ogólnie tak wygląda. Natomiast ja te sportowe bluzki z C&A bardzo lubię, dlatego że one mają bardzo fajny materiał, szybko schną i są naprawdę bardzo wygodne. Natomiast ja z tymi bluzkami mam pewien problem, bo mam dwie bluzki takie i mam je w rozmiarze XL. Pierwszą, jaką kupiłam, to myślałam, że może ona mi się po prostu w praniu rozciągnęła. I jakiś czas temu, chyba nawet w haulu Wam pokazywałam, gdzie kupiłam sobie jeszcze jedną bluzkę XL i ona po prostu na dzień dobry była na mnie za duża. Po prostu wygląda ewidentnie na mnie za duża. Więc kolejną, którą brałam, czyli tą właśnie, wzięłam w rozmiarze L i ona jest z kolei na mnie taka deczko przymała. Oczywiście to jest bluzka sportowa, ona nie ma tutaj, wiecie, nic za zadanie poza tym, żeby dobrze odprowadzać na przykład powietrze, pot i tak dalej. Natomiast no jednak w bioderkach, kiedy tutaj się ona opiera, to jest taka właśnie bardzo mocno dopasowana. Ja nie wciągam brzucha jakby co, to tak jakby tutaj wygląda. Po prostu, że w tej chwili akurat może mało zjadłam i ten brzuch nie jest aż taki duży. Natomiast faktycznie jak patrzę w bok, no to tego brzuszka aż tak bardzo nie ma. Natomiast jest dosyć mocno dopasowana właśnie w biodrach i nie wiem, czy to jest kwestia po prostu tych bluzek, że pomiędzy tą L-ką a XL-ką jest taki duży przeskok, bo naprawdę ja w tamtej bluzce się po prostu topię. Ona jest za duża, ona na mnie wisi, tutaj jest taka, ma głęboki dekolt i ja w tamtej bardzo, bardzo rzadko chodzę, chyba że mam na przykład taki wysoki, powiedzmy, że ala sportowy stanik, bo ja mam czasami takie domowe staniki, które są tutaj dosyć mocno zabudowane i jak zakładam tamtą bluzkę, to wtedy to tak bardzo nie przeszkadza. Ale jeżeli mam normalny stanik, powiedzmy, i na przykład mam ochotę założyć tamtą bluzkę, bo idę do sklepu, no to już za bardzo nie mogę, dlatego że ten dekolt tam jest na tyle luźny i na tyle duży, że po prostu, że tak powiem, świecę wszystkim i <laughs> nie do końca mi to odpowiada. Więc taka dziwna sytuacja. Na pewno ją będę nosić, dlatego że ona jest fajna i taka, wiecie, domowa na co dzień bluzka, czy właśnie pójść na spacer, czy do sklepu, <laughs> to zdecydowanie w tej bluzce. Zwłaszcza, że tutaj, wiecie, na wsi jeszcze pójście na spacer nie jest aż taki złe i aż takie problematyczne jak w mieście, bo tutaj jakby spotkać człowieka raczej jest trudno, a przynajmniej no, mogę spotkać jedną, dwie osoby, tak, a nie 15 osób, tak, więc to jest troszeczkę inaczej, więc no, na taki spacerek właśnie ona się nada. Kolory ma fajne, mi się te kolory właśnie osobiście podobają, jest taka jasna, nie powiem, że wiosenna, bo szczerze mówiąc ja akurat sportowe bluzki <laughs> używam cały rok, ale akurat no, ten kolorek mi się spodobał i dlatego zdecydowałam się właśnie na ten wzór. No i zaczynamy jednokolorowe bluzki i to jest właśnie ta sportowa bluzka, która, tak jak mówię, może uchodzić za bluzkę normalną, natomiast ona jest właśnie z tego materiału takiego szybko schnącego. Tą bluzeczkę mam w rozmiarze XL, nie wiem, czy bym w L-kę weszła, może bym weszła, ale pewnie byłaby troszeczkę opięta. Ona ma taki dosyć ciekawy fason, tutaj z tyłu jest, widzicie, taki jakiś dziwny wywietrznik, coś takiego. Generalnie bardzo mi się ona podoba, tutaj na dole ma lekką gumeczkę, ale to jest takie bardziej na fason niż na to, żeby to się miało tutaj na tych bioderkach trzymać. A z kolei w ogóle kształt tej bluzeczki jest taki bardziej nietoperzowaty. Natomiast kolor, kolor jest przeboski. Ola na pewno będzie piała za tym kolorem, bo ona właśnie takie chabrowe, takie głębokie, niebieskie kolory bardzo lubi. I ona w nich dobrze wygląda, ale ja też w nich dobrze wyglądam. Mi się ta bluzka bardzo, bardzo spodobała. Naprawdę jest super. Jeśli będę robiła kolejne zamówienie i jeśli znajdę taką bluzkę właśnie w innych kolorach, to na bank ją wezmę, bo to jest właśnie bluzka Tak jak mówię, niby sportowa i niby jakby przeznaczenie jest jej sportowe, nie wiem, na zasadzie do jogi, czy do pilatesu, czy do czegoś tam, ale chodzi właśnie o to, że zastosowano ten materiał właśnie szybko schnący, ale dla mnie ona jest po prostu na co dzień do biegania, normalnie do takiego powiedzmy codziennego życia, do takiego <laughs> codziennego ubierania się po prostu, o może tak, nie wiem, czy to dobrze brzmi. Ja chyba dzisiaj mam problemy, żeby się dobrze wypowiedzieć i żeby wypowiedzieć się składnie i tak, żeby mnie ktoś zrozumiał. Następna bluzka jest chyba najmniej udaną bluzką z tego całego zamówienia. To jest ta sama bluzka, którą miałam w tamtym haulu, tylko że tam miałam kolor właśnie takiej tej terakoty, właśnie taki ceglasty kolor. Tutaj chciałam wziąć kolor właśnie takiej zgniłej zieleni, natomiast nie do końca ten kolor mi się podoba. To znaczy z tą bluzką jest o tyle dziwnie, że jak ja ją zobaczyłam, jak wyjęłam z opakowania, to kolor mi się spodobał i stwierdziłam, że jest fajna. Natomiast teraz jak założyłam, to jakoś tak już nie do końca nie wiem, czy mi się ona podoba. Ten kolor jest na tyle dziwny, <laughs> że ciężko jest tak naprawdę, no nie wiem, po prostu jakoś tak nie mam do niego przekonania. To jest bluzka, która ma właśnie z przodu taki bardzo gnieciony materiał. Nie wiem, czy to będzie, no widać, spokojnie widać. Natomiast z tyłu jest normalny, gładki, on troszeczkę jest jakby inny, z czego innego się składa. Zresztą tutaj widać też, jak bokiem stanę, że to są dwa inne materiały. I ogólnie sama bluzka, sam koncept mi się podoba, tylko właśnie ten kolor, tak jak patrzę na siebie w podglądzie, może jakbym miała rozpuszczone włosy, może byłoby inaczej, ale ten kolor wygląda smutno. On nie ożywia twarzy, tylko właśnie tak przydusza, przygasza twarz. Więc z tym kolorem trzeba uważać. Tamten ceglasty kolor bardzo mi się podoba. Ja zachwycona byłam tamtym kolorem, ale ten właśnie, ten tak troszeczkę właśnie, nie wiem, dusi w pewnym sensie. Taki jest smutny. Ale spoko, jeszcze idzie jesień, na pewno będzie gdzie ją wykorzystać. Tylko po prostu, tak jak mówię, jakoś tak spojrzałam na siebie w ten podgląd i tak się zaczęłam zastanawiać. No i ostatnia bluzka z całego zamówienia, <laughs> która w tym momencie jak występuje po tamtej ciemniejszej, smutnej bluzce, to po prostu automatycznie ożywia cały w ogóle ekran i ożywia, mam wrażenie, że mnie też. Czyli właśnie bluzeczka w takim bardzo słonecznym, kukurydzianym kolorze, coś takiego. Bluzka jest, z czego ona jest wykonana? Bo tu akurat nie pamiętam, poczekajcie, muszę sprawdzić. Poliester. Oj, dla fanów materiału to nie będzie zbyt dobre. A szkoda, bo ten materiał w dotyku jest naprawdę bardzo przyjemny. Ja bym nie powiedziała, że to jest poliester, to jest taki mięciutki materiał jakby takiego bardzo, bardzo cieniutkiego sweterka. Bluzeczka jest zapinana na guziki? Czy to jest pic na wodę? Niby zapinana na guziki, ale szczerze mówiąc trudno je rozpiąć i na dole mamy taki udawany supełek, ale on w zasadzie wygląda dobrze. Na długość jest dla mnie idealna i też właśnie widzicie, ukrywa troszeczkę brzuszek, jakby ja, tak jak mówię, nie wciągam. Ja zresztą nigdy nie wciągam brzucha w pokazując Wam ciuchy, bo nie widzę po prostu sensu. Bo jeżeli, to nie jest tak, że ja prezentuję ciuch, nie wiem, w rozmiarze 36 i tutaj wciągam, żeby to on dobrze wyglądał. Ja pokazuję ciuchy w rozmiarze 50, czy XL, czy 2XL, więc normalne jest, że mam fałdki, tutaj jakby nie ma sensu tego ukrywać, więc ja nigdy brzucha nie wciągam, czasami nawet wręcz staram się jakoś go tak, wiecie, wypchnąć, żeby po prostu pokazać Wam. No w tej chwili akurat jakby brzucha jako takiego nie ma, natomiast no wiecie, no jakby szerokość jest, tak czy siak. W każdym razie ta bluzka chyba podoba mi się najbardziej z całego zamówienia. Ona jest właśnie taka żywa, taka słoneczna, właśnie tak przywodzi na myśl od razu wiosnę, lato, aż chce się cokolwiek robić, chociaż na zewnątrz średnio można, ale jest właśnie bardzo, bardzo fajna. No mi się podoba, bo i dekolt ma dobry. Generalnie odhacza w zasadzie wszystkie te rzeczy, których ja szukam w bluzkach, czyli właśnie ma dobry dekolt, ma rękawki takie, że właśnie ja nie lubię na przykład bez rękawków, czy też bardzo takich króciutkich rękawków, bo ja tutaj jestem za bardzo świadoma moich nadmiernych skrzydełek, więc to jak najbardziej. Tutaj na długość jest bardzo dobra, ukrywa mój brzuszek, z tyłu jest tak, że właśnie jest do połowy pupy, co na długość też mi odpowiada. Jest naprawdę bardzo fajna i ten sweterek na pewno występował jeszcze w kilku innych kolorach. Więc możliwe, jeżeli bym myślała o jakimś kolejnym zamówieniu, to właśnie przyjrzę się na kolejne kolorki tego sweterka, czy też tej bluzeczki i tej chabrowej, czy może ona występuje w jakichś innych kolorach, bo tamten właśnie fason, materiał bardzo, bardzo mi odpowiadał, ale to spokojnie, nie wiadomo jakby jak szybko będę robiła te zakupy, bo tak naprawdę w tej chwili nie bardzo też jest możliwość gdzie wychodzić, więc jakby to na nowych ciuchów niekoniecznie nam jest potrzebna, ale to jeszcze zobaczymy, bo wiecie, może nie jest potrzebna, a może po prostu mam ochotę poprawić sobie humor na przykład nowymi ciuchami, bo mamy depresję od siedzenia w domu. Zresztą wiecie, ja nie chcę nikogo namawiać do zakupów. Tu też jakby pamiętajcie, że nie chodzi o to. Tu chodzi o to, żeby się oderwać trochę od tej sytuacji, żeby pomyśleć trochę o czymś innym, żeby nie słuchać, nie wiem, czy depresyjnych informacji, czy informacji, które mogą wywoływać w nas właśnie jakiś taki niepokój, tylko po prostu trochę rozrywki, trochę po prostu oderwania od całości, a niekoniecznie jakby wymuszania na Was wydawania kasy, bo w tej chwili każdy musi spojrzeć na złotówkę dwa razy, każdy się zastanawia nad tym, jak będzie wyglądała przyszłość, czy będzie sobie w stanie na coś pozwolić. Nie u każdego będzie to wyglądało świetlanie i nie każdy zachowa swoją posadę, bo naprawdę sytuacja jest, no nie było jeszcze takiej sytuacji, po prostu nie było aż takiej sytuacji i ona panuje na całym świecie, to nie tylko w Polsce, kiedy właśnie ta przyszłość jest naprawdę bardzo, bardzo niepewna. Tak więc weźcie też, jakby bierzcie moje filmy właśnie w ten sposób, czyli właśnie na sposób na oderwanie się od od tej ponurej rzeczywistości w danym momencie, a nie na wciskanie Wam do gardeł nowych rzeczy, które koniecznie musicie kupić, bo nie taki jest mój zamiar i nie o to mi tutaj chodzi. Tu bardziej chodzi właśnie o rozrywkę, o coś, o jakiś taki właśnie, wiecie, o miejsce, gdzie możecie się oderwać od tamtych rzeczy. Dobra, słuchajcie, więc to tyle, bo naprawdę chyba dzisiaj za bardzo nie umiem mówić i mam wrażenie, że mówię trochę nieskładnie, więc może już nie będę się pogrążać dalej, bo już nawet w tej chwili przestaję powoli myśleć, może czas zrobić sobie jakąś kawkę. Więc ja dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, zostańcie w domach i do następnego filmu. Na razie, pa pa!